Właśnie obejrzałem film Gladiator z dwutysięcznego roku. Od razu mogę powiedzieć, że jest fenomenalny, jest świetny, bardzo klimatyczny, bardzo ładne ujęcia, ma muzyka jest fajna, postacie są bardzo świetnie napisane, trzyma w napięciu, bohaterowie nawet ci najmniejsi, najbardziej poboczni są, ma, ma, mają są zrobione z krwi i kości, są naprawdę świetnie zrobieni. Można się nimi przejmować, polubić, znienawidzić, a to są poboczne postacie, więc to dużo świadczy o tym, że scenariusz jest naprawdę dobrze napisany. Oczywiście Russell Crowe gra tutaj świetnego badassa i bardzo świetnie się prezentuje w tym filmie. Mega dziesięć na dziesięć dla niego. Tak samo Joaquin Phoenix, żeby grać takiego dupka, to, to, to trzeba umieć, dlatego też świetna rola. Oczywiście Richard Harris, którego uwielbiam, również tutaj występował i miał swoje dziesięć piętnaście minut, ale to było świetne dziesięć piętnaście minut. Fabularnie nie mam się do czego doczepić, naprawdę mi się podobał, był świetny i naprawdę bardzo wciągnął mnie ten film, pomimo tego, że trwa prawie trzy godziny, więc mimo wszystko, bo trwa dwie godziny pięćdziesiąt minut, przynajmniej taką wersję oglądałem. Daję temu filmowi dziewięć na dziesięć, ponieważ nie do końca to są moje klimaty, ale mimo wszystko daję mu właśnie dziewięć na dziesięć i jeśli lubisz film o gladiatorach, no to to jest film idealny dla ciebie. Miłego oglądania.